Nie wierzę w to. Nie wierzę w to. Nie wierzę w to. Nie. Nie, było tak dobrze, było tak dobrze. Czemu? Administrator, proszę, kurwa, pomóż, ktokolwiek. Admin, błagam. Błagam, pomóż, admin, kurwa. Błagam, admin, pomóż! Tak było dobrze, tak było przecież dobrze! Za długo tutaj byliśmy tymi wilkami, bo mówicie, wilki tutaj to nie wyły one. Kurwa. <laughs> Zajebiście. Dobrze, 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 dobrze. <laughs> Zabiłem ich wszystkich. Bardzo mocno krwawię, tracę dużo.